Pokażmy, na co nas stać. Hej! Czy ktoś nas widzi? Cześć wszyscy! Witamy naszych zawodników. Marysię i Klarę. Zacznijmy nasze wyzwanie jogi. Pierwszym zadaniem jest trikonasana, rozszerzona pozycja trójkąta. Świetnie, kręcimy! Ten wieszak jest tak wygodny. Zostawię tu ręczniki. Hej, my tu nagrywamy. Idźcie gdzie indziej. Nie odchodzimy. Co się dzieje? Dziewczyny! Ta plaża jest nasza. To miejsce publiczne.
Hmm.
Proponuję wziąć udział w wyzwaniu jogi. Joga jest głupia. Nie mają szans.
Okay.
Można wygrać jacht. Jacht? Naprawdę chcę tej nagrody. Nie. No dobra. Umowa? Walka się zaczyna. Gotowe. I to jak? Wkrótce zobaczymy, do czego zdolni są nasi zawodnicy. Dajmy im to, czego chcą. Podparcie łokcia. Zaczynaj, siostro.
Wow.
Wspaniale! Coś wymyśliłam. Jestem gotowa. No już. Cóż, całkiem nieźle. Kto jest zwycięzcą?
Hmm.
Wiem, kolejne zadanie. O nie. Co? Może być. Wygramy. Skłon. Trzymaj równowagę. Świetnie. To nic wielkiego.
Huh?
My też tak możemy zrobić. Dawaj, Paulo. Jestem zdezorientowana.
Hmm.
Kolejny. Co? To już przesada. Dobrze, dalej. Pytanie pozostaje takie samo. Kolejne zadanie. Ojej. Nie, dziewczyny!
Ale tu jest gorąco. Oto pomysł. Odświeżmy się wodą z butelek. Brzmi świetnie. Czy to właśnie miałaś na myśli przez odświeżenie? Nasz prysznic jest lepszy. Musimy wybrać bardziej skomplikowaną asanę jak ta. Łap matę i w nogi. Ej, gdzie jest nasza mata?
Huh?
Ludzie, czy wiecie, gdzie jest mata? Napiszcie w komentarzu. Czy jesteście gotowi na następne zadanie? Ulubiona pozycja rapera. Skorpion. Tak. Było blisko. Pozycja skorpiona. Gotowe. Świetnie. Yo, mamy swoje ulubione asany. No już, tańcz z nami. Paulo, dawaj. Ach, jestem wykończona.
Huh? Mm-hmm.
Yo, yo, yo! Wszyscy razem. Nic dziwnego. Hip-hop to moje życie. Jak to się stało? Czas na przerwę. Też jestem głodna. Ehem, ćwiczymy tutaj. Zabierzcie to. A my jemy tutaj lunch. Jedzcie gdzie indziej. Spoko. Zacznijmy od pozycji stołu. Taki stół będzie nawet lepszy. Hej!
What?
Też chcesz się napić? Częstuj się. A teraz rozciąganie. Robienie szpagatu. No to do roboty. Uważaj, Klaro. Moja kolej. Dawaj, wyżej.
Hmm.
Zobaczmy. O, to wystarczy.
Huh?
Co one wyprawiają? A umiesz tak? O, tyle wystarczy. Patrz i ucz się. A zwycięzcami są Paula i Blanka.
Hmm.
Tak. Ups.
Huh? Hmm.
Oh.
Okay.
Upadam. Wody!
Huh?
Tak, przerwa. Jak one to robią?
Hmm.
Pełna medytacja. Brak odpowiedzi. Zaczynajmy. Tajna komnata. Opłata za wstęp. Czy mogę? Witamy. Pieniądze.
Hmm.
Pizza. Jesteśmy bogate. Czas znikać. Narka! Stój! Czas na zadanie o większej złożoności. Asana wsparcia. Zaczynamy, dziewczyny. Jesteśmy w tym najlepsze. Gotowa? No już. Tak? Marysia i Klara poradziły sobie doskonale.
Huh?
Kto będzie wspierał? Nie ja. Nie ma mowy.
Hmm.
Kamień, papier, nożyczki. Potrzebujemy innego wyjścia.
Hmm.
Powinnyśmy porównać nasze wagi. Nie ma szans. Wiem. Zniszczymy ich asanę. Dobry pomysł. Leć, Robalu. W dziesiątkę.
Huh?
Dziewczyny, nie zdobyłyście punktu. Zwyciężczyniami tej rundy są...
Huh?
Co nie powinno dziwić, Paula i Blanka. Oszukiwały. Wielkie dzięki. Nowe zadanie. Joga dla cheerleaderek. Dziecinnie proste.
Huh?
Co? Nic wielkiego. Gotowa, Klaro? Oczywiście. Przygotowywałyśmy się do tego od dziecka. Wspaniale. Hmm. Potrafimy lepiej. Dawaj, Blanko. Nie jestem pewna. Weź się w garść. Raz. Dwa. Trzy. Podparcie. O, leć, Paulo. Brawo. O. Udało się. Ojej. Udało. Dzisiaj zaczniemy od rozgrzewki. Co? One już trenują?
Ubrudziłam sobie ręce. Mam płyn do dezynfekcji rąk. Jak miło z twojej strony. Klaro? Dziękuję. Nie ma za co. Zaczynamy. O, dlaczego to jest takie śliskie? Ups, peszek.
Huh?
Hej, co się dzieje? Raz, dwa. O, nic się nie stało? Ręce się ślizgają. Ale dlaczego? To pewnie przez olej zamiast środka do dezynfekcji rąk. Teraz nasza kolej. O, Blanko! Ale to jest pyszne. Pizza? Serio? Ojej. Zadaniem jest wykonanie pozy drzewa. Zaczynajcie.
Huh?
To drzewo. Wiem. Bliźniaczki? Co to? Pozycja drzewa. O nie. A co jeśli wykonamy podwodną asanę? To będzie niesamowite. To dobry pomysł. To rekin. Zmieniłam zdanie. Pokażmy wszystkim, jak wyglądają profesjonaliści. Ale to imponujące. To zasługuje na najwyższą notę. Miło popatrzeć. Paulo, zrób coś. Hej, jeszcze nie widziałaś, jak pięknie potrafię pływać. Słodkie. Ale to nie wszystko. Juhu! Dość widziałam wystarczająco. Hej, gdzie jest sędzia? Doroto, tu jesteśmy. Trzymam! Masz u mnie dług, siostro. Udało się. Zacznijmy ceremonię wręczenia nagród. Drugie miejsce zajęły Paula i Blanka. Waszą nagrodą jest certyfikat jogi. Co?
Hmm.
Tak, siostro, wygrałyśmy. A wielka nagroda trafia do Marysi i Klary. Jacht? Co to jest?
Huh?
To jest ta wielka nagroda? Paulo, widzisz to? Paulo. Naprawdę chciałam tej nagrody. Weź, jeśli ci się podoba. Tak? A wy możecie zabrać naszą. O, dziękujemy. Ta zacięta walka kończy się przyjaźnią. Pa, pa!